Towarzystwo Miłośników Polskiej Tradycji i Kultury wraz z grupą historyczno-edukacyjną Szare Szeregi zaprasza na część trzecią żywych lekcji historii Praskie historie – Bój pod Ossowem.
trzynastego sierpnia w nocy tysiąc dziewięćset dwudziestego roku dwieście trzydziesty szósty Pułk Piechoty wchodzi do Ossowa. Jest o krok od bolszewickich pozycji.
Dowództwo wojsk polskich przygotowało odcinek obrony Radzymin-Okuniew. Fortyfikacje nie zostały jednak ukończone, a część wojsk wykrwawionych, zmęczonych odwrotem i walką myślało tylko o odpoczynku. Układ sił był następujący. Siły bolszewickie: dwieście trzydziesty piąty Pułk Piechoty, dwieście trzydziesty szósty Pułk Strzelców i siedemdziesiąta dziewiąta Brygada Strzelców. Wojsko Polskie: czwarty Batalion czterdziestego siódmego Pułku Piechoty, jedenasta Dywizja Piechoty oraz kompanie pierwsza i trzecia trzydziestego trzeciego Pułku Piechoty i pierwsza i trzecia trzydziestego szóstego Pułku Piechoty Legii Akademickiej, do którego dołączy dwieście trzydziesty szósty Pułk Piechoty Ochotników z Warszawy imienia bohaterów Powstania Styczniowego tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy.
Ze wschodu! To koniec! To koniec! Bolszewicy! To koniec! To koniec!
Dobra. Wy siedzicie tu przy, na ścieżce trzeba, na ścieżce telefon i dwa T. Do mnie jest potrzebnych dwóch żołnierzy. Leć po dwóch chłopaków z bronią, dwóch chłopaków jako adiutanci tu na warcie.
Trzymać wartę na lewej stronie rządzy.
Tak jest.
Aż do mostka. Dziękuję.
Czołem, co tam bierzecie?
Czołem, po amunicji i zapatrzenie.
Proszę tutaj.
To jest.
Łącznik! Czuwaj. Poproszę pogotowie harcerskie. Czuwaj.
Z amunicją.
Dawaj tam, z tej strony. Z tej strony. Dawaj.
Wojsko polskie w odrodzonej ojczyźnie używało wszelakiego rodzaju sprzętu, broni i umundurowania po zaborcach. Część wyposażenia zakupiono z demobilu armii amerykańskiej i francuskiej po pierwszej wojnie światowej. Ogromnym wsparciem i nowoczesnością było wyposażenie Armii Błękitnej generała Hallera, która dotarła do Polski z Francji w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku.
Tworzące się wojsko polskie przejmowało składy państw zaborczych. Odziedziczyło przez to mozaikę wzorów i kolorów różnych formacji.
Żołnierz w zaborze austriackim występował często w mundurze legionowym przerabianym z C K Armii. Oddziały wielkopolskie korzystały z zasobów mundurowych kajzerowskich Niemiec. Formacje tworzone w dawnej kongresówce często zbierały to, co pozostało po carskich garnizonach. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku podjęto udaną próbę wprowadzenia jednolitego munduru Wojska Polskiego, który miał przecież stanowić o narodowym charakterze odrodzonego wojska. Powstał mundur W Z tysiąc dziewięćset dziewiętnaście. Składał się z dwóch zasadniczych wzorów, munduru oficerskiego i munduru szeregowego. Mundur oficerski przede wszystkim różnił się kieszeniami bocznymi, pas dwubolcowy, koalicyjka. Wyposażenia oficera dopełniała lornetka, szabla. Temu, któremu przysługiwał koń wierzchowy, chodził w długich butach oficerskich albo sztylpach. Mundur żołnierski to przede wszystkim pas nośny, często pojedyncza ładownica, bo na dwie nie starczało, wzoru austriackiego bądź niemieckiego, pojedyncza kieszeń wzorowana na dziewiętnastowiecznych mundurach powstania styczniowego, owijacze charakterystyczne i krótkie buty piechoty. Mundur ochotnika przede wszystkim wyróżniał się rozetą na piersi, czapka najczęściej wzoru maciejówki, później wprowadzone bardzo częste furażerki. Oficera i podoficera wyróżniała przede wszystkim broń krótka. Austriackie wzory Steyera tysiąc dziewięćset siedem, tysiąc dziewięćset dwanaście, pistolety Frommer, niemieckie Parabellum P zero osiem, wzory francuskie i bardzo duża mozaika broni często z rynku cywilnego. Do tego torba raportowa i oczywiście koalicyjka, która przytrzymywała kaburę, lornetka często w futerale.
Nakrycia głowy podczas wojny polsko-bolszewickiej były bardzo różne i z różnych krajów. Na samym początku chciałbym powiedzieć o francuskim Adrianie tysiąc dziewięćset piętnaście, który mam na głowie. Przybył on wraz z armią Hallera i po późniejszych zakupach sprzętu. Następnie mamy czapkę legionową zwaną Maciejówką. Była ona używana przez większość oddziałów ochotniczych, jak i legionowych. Została ona wprowadzona jeszcze przed wojną w tysiąc dziewięćset szesnastym roku w organizacjach pod zaborami i do końca wojny polsko-bolszewickiej używana. Następnie mamy furażerkę wzór dziewiętnaście. Została ona wprowadzona wraz z ujednoliceniem mundurów w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. Była ona wzorowana na amerykańskich furażerkach. Następnie mamy rogatywkę oficerską z tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Były one na samym początku używane przez wojska wielkopolskie, a później zostały wprowadzone na stały użytek. Ostatnim elementem był Stahlhelm, wzór szesnasty, hełm armii pruskiej. Podczas zdobywania sprzętu w byłych magazynach zaborców, jak i podczas rozbrajania jednostek garnizonowych.
Umundurowanie. Bluza W Z dziewiętnaście, koszula amerykańska, spódnica angielska gładka, trzewiki sznurowane czarne lub żółte, patka na kołnierzu kurtki z sukna jasno-niebieskiego bez wypustki, a na kołnierzu płaszcza takie same barwne paski. Naramiennik kroju wojskowe gładkie, na środku naramiennika monogram O L K dla pełniących funkcję oficerską srebrny oksydowy, a dla szeregowych sukna karmazynowego.
O L K otrzymało wyposażenie francuskie, bazy jednobolcowe, potrójne ładownice wzoru francuskiego oraz skórzane torby chlebaki. Często były uzupełniane z zasobów cywilnych.
Tutaj jest francuski karabin Berthier, ma on kaliber osiem milimetrów. Dostał się do Polski dzięki Błękitnej Armii generała Hallera. Dalej. Karabin Mosin tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt jeden. Jest to karabin rosyjski. Karabin Mannlicher dziewięćdziesiąt pięć, kaliber osiem milimetrów, broń austriackiej produkcji. Tak samo jak z Rosją, po prostu mieliśmy tego dużo po zaborcach.
Mamy na stole broń, którą wykorzystywa- która była wykorzystywana w czasie walk o niepodległość z bolszewicką Rosją. W rękach mam japońską Arisakę. Wyszły od naszego dawnego zaborcy i wstąpiły w nasze szeregi. Była właśnie uzbrojona w te karabiny. Karabin dość poręczny, sprawny. Dalej mamy prawdziwy antyk, jest to Vetterli Vitali konstrukcji włoskiej. Początkowo na dziesięć i pół milimetra, później na sześć i pół w systemie Carcano na pięćdziesiąt cztery milimetry łuska długości. Znalazł się on właśnie po zakupach dokonanych przez polskie władze w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym i dwudziestym roku w nieznacznych ilościach, w niektórych miejscach większych. Polska sprowadzała wszystko, co tylko mogła. Następnym karabinem jest karabin Mauser. Został on po naszych pruskich zaborcach, kiedy ich rozbroiliśmy, bądź po prostu się wycofali w ich magazynach. A także przyszedł on z oddziałami wielkopolskimi, które były uzbrojone w cały sprzęt poniemiecki, pokajzerowski. I karabin ten był bardzo skuteczny, powszechny w wielu krajach i został tak używany dalej.
Podczas pierwszej wojny światowej powstaje nowy rodzaj wojsk, wojska pancerne. Odegrają także wielką rolę w Bitwie Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku.
Jeden z pojazdów użytkowanych w Wojsku Polskim, Ford T, produkcji angielskiej.
Samochód pancerny Ford T został wyprodukowany w Wielkiej Brytanii w niewielkim nakładzie jedenastu sztuk. Miał stanowić odpowiedź na szybko rozwijające się potrzeby frontu. Jednak ze względu na to, że front zachodni został opanowany przez czołgi, sam Ford T nie miał z nimi szans. Dlatego został przekierowany, został wysłany jako pomoc dla państw Ententy na front wschodni. Ale jak te samochody znalazły się w Polsce? W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku samochody te wzięły udział w ataku na Polskę. Według różnych relacji Polakom udało się przejąć od dwóch do pięciu takich samochodów.
W skład załogi samochodu pancernego wchodził kierowca, dowódca, który był jednocześnie strzelcem, obsługiwał karabin maszynowy Maxim wzór tysiąc dziewięćset dziesięć kalibru siedem sześćdziesiąt dwa, zaprojektowanego przez Hirama Maxima. Pomagał mu ładowniczy, który podawał amunicję i dbał o to, aby karabin się nie zaciął. E, Ford T rozpędzał się do sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, mimo, mimo jego masy ponad pół tony.
Pojazd pancerny Jeffrey Popławko był on wyjątkowym pojazdem, ponieważ był jako jeden z pierwszych pojazdów, które mogły sprawnie poruszać się w terenie oraz jednym z pierwszych, które miały napęd na cztery koła, a wszystkie koła były wyposażone w hamulce. Dzięki udanej konstrukcji był produkowany już jeszcze po pierwszej wojnie światowej. Pojazd był używany w Wojsku Polskim w dwóch egzemplarzach. Jed-, o jednym nie wiadomo nic, natomiast drugi został y, przejęty ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku i po naprawie w Warszawie na początku tysiąc dziewięćset dwudziestego roku wyruszył na fl-, front polsko-radziecki.
Samochód pancerny Jeffrey został wyposażony w dwa karabiny maszynowe Maxim, które mogły zostać y, zamontowane w czterech lukach strzelniczych umieszczonych w czterech ścianach kazamaty. Samochód opancerzony był y, w płyty pancerne o grubości siedmiu milimetrów, wykonanych ze stali. Załoga tego samochodu liczyła czterech ludzi: kierowca, dowódca oraz dwóch strzelców. Dane techniczne pojazdu to masa osiem ton, długość cztery i pół metra, wysokość dwa metry czternaście centymetrów, rozstaw osi trzy metry i piętnaście centymetrów. Maksymalna prędkość tego samochodu wynosiła trzydzieści pięć kilometrów na godzinę.
Przedział desantowy w samochodzie pancernym Jeffrey Popławko mógł przewozić maksymalnie do sześciu żołnierzy z podstawowym wyposażeniem, granatami oraz krótką bronią. Używany był także do magazynowania zapasowych części, paliwa oraz amunicji. Jego wygląd przypominał nisko opancerzoną skrzynię, która była zamykana dwiema klapami.
Ciężarówka White przybyła do Europy wraz z wojskami amerykańskimi w czasie pierwszej wojny światowej. Trafiła na wyposażenie Wojska Polskiego w czasie wojny polsko-bolszewickiej i została na wyposażeniu do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
Ciężarówki White tysiąc dziewięćset szesnaście zakupiliśmy z demobilu armii amerykańskiej. Dotarły one do Polski w roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym i tysiąc dziewięćset dwudziestym. Część ciężarówek przybyła do nas z koleją z Francji, a część przypłynęła przez Bałtyk.
W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku do Polski trafiają pierwsze pojazdy amerykańskiej firmy White Motor Company.
Wyprodukowano ich około osiemnastu tysięcy. Masa pojazdu wynosi dwie tony sto kilo, długość pięć metrów dwadzieścia centymetrów i szerokość około dwóch metrów. Ciężarówka przewoziła dwunastu żołnierzy wraz z oporządzeniem, wersja sanitarna mogła przewozić sześciu rannych na noszach.
Moździerz tysiąc dziewięćset czternaście. <clears throat> Okopowy miotacz bomb powstał na początku pierwszej wojny światowej w Rosji. Był używany po jej zakończeniu w wojnie przeciwko odrodzonej Polsce. Transportowany był ręcznie lub na wózku kołowym. Instalowany był w okopach w pobliżu nieprzyjaciela, co ułatwiało niestety jego zidentyfikowanie i zniszczenie, a także w znaczący sposób utrudniało dostawę amunicji. Zdobyty został w boju przez polską armię i użyty w Bitwie Warszawskiej. Ten model został zrekonstruowany na podstawie oryginału znajdującego się w sali poświęconej Bitwie Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie.
Młodzi ludzie, ochotnicy dwieście trzydziestego szóstego Pułku Piechoty Batalionu Ochotniczego wyruszyli trzynastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku do Ossowa. Wieczorem ksiądz Ignacy Skorupko, kapelan Ochotniczego Batalionu imienia Weteranów Powstania z tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku, odprawił mszę.
Wkrótce potem Sowieci uderzyli na pozycję w rejonie wsi Leśniakowizna i wsi Cięciwo. Atak czerwonoarmistów dwieście trzydziestego piątego Pułku i siedemdziesiątej dziewiątej Brygady Strzelców ruszył przez wieś Leśniakowizna w kierunku Osowa. Po obu stronach rzeki czarna struga. Bolszewicy przełamali pozycje polskie pod Leśniakowizną i zbliżyli się do wsi Osów. Atak na Osów rozpoczął się o godzinie trzeciej trzydzieści. Nieprzyjaciel zajął pozycję na wschodniej części wsi, gdy do walki wszedł dwieście trzydziesty szósty Pułk Piechoty imienia Powstańców Styczniowych tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy. Ochotnicy ruszyli w bój zwycięski Bitwy Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku.
Niech was Bóg prowadzi.
Amen. W imię Boga, dla Najświętszej naszej Rzeczpospolitej. Ruszamy! Powstań!
Z Bogiem!
W nocy z trzynastego na czternastego przejęli stanowiska ogniowe i rozpoczęła się walka pod Ossowem.
W prostej linii z Ossowa do Placu Zamkowego w Warszawie zostało tylko piętnaście kilometrów.
Bolszewicy po drugiej stronie rzeki.
Sztab, słucham?
Tu wysunięta placówka harcerska. Bolszewicy po drugiej stronie rzeki.
Dowódco, bolszewicy za rzeką!
Alarmować jednostki!
Panie poruczniku, pozwólcie z wami!
Dobrze, niech ksiądz idzie. Panowie, w imię Boga i wolności za naszą ojczyznę! Za naszą Polskę! Naprzód barierą! Ziemia! Naprzód! Do przodu! Raz!
Wstań! Naprzód marsz! Karierę twórz! Padnij!
Zwiat za mną! Dawaj miotacz bomb okopowy, szybciej! Na prawe skrzydło! Na stanowisko!
Koła. Trzymaj, do góry. Tu, bardziej na prawo, na prawo, wyżej.
Moździerz na pozycji!
Odległość trzysta!
Podległość ustawiona!
Ładować!
Pocisk załadowany!
Salwą! Ognia!
Sanitariuszka! To nasz kapelan!
Panie poruczniku, to ksiądz!
Rany boskie, nie żyje. Ściągaj koc.
Kable.
Wszystko będzie dobrze. Wziąć drugi bandaż?
Jeszcze jeden. Dawaj. Szybko jeszcze jeden.
Bitwa Warszawska była jedną z najważniejszych bitew dwudziestego wieku. Polacy obronili całą Europę przed nawałą bolszewicką. Już teraz zapraszamy na kolejną część żywych lekcji historii, część czwarta, Powstanie Warszawskie na Pradze.